Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy wszystko, w co wierzysz na temat Marii, Matki Jezusa, jest naprawdę prawdą? Wyobraź sobie, że odkrywasz, że niektóre z największych wierzeń na ten temat, nauczane przez wieki, nie mają podstaw w Piśmie Świętym. Dlaczego Maryję nazywano Matką Bożą? Czy naprawdę pozostała dziewicą na zawsze? A co z myślą, że urodziła się bez grzechu? Co jest faktem, a co tradycją? W tym filmie będziemy zgłębiać prawdy biblijne i rozwikłać tajemnice otaczające Maryję. Przygotuj się na podróż, która rzuci wyzwanie Twoim przekonaniom, otworzy oczy na nowe zrozumienie i odkryje, jak ta niezwykła postać wskazuje na prawdziwe centrum wiary chrześcijańskiej, Jezusa Chrystusa. Zostań do końca, bo już nigdy nie zobaczysz Maryi ani swojej wiary w ten sam sposób. Wyobraźcie sobie małą wioskę ponad 2000 lat temu. Młoda, skromna i prawie nieznana dziewczyna zostaje wybrana do misji, która zmieni historię ludzkości. Jej imię będzie rozbrzmiewać przez wieki, otoczone czcią i debatą. Maryja, Matka Jezusa. Ale czy wszystko, co o niej wiemy, jest prawdą? Oto intrygujące pytanie. Jeśli Maria była tak centralną postacią chrześcijaństwa, jak wyjaśnimy, że niektóre wierzenia na jej temat nie pojawiają się w Biblii? Na przykład, czy tytuł Matka Boża lub pogląd, że urodziła się bez grzechu pierworodnego, jest biblijny, czy też jest wynikiem późniejszych interpretacji? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Wiele wierzeń, które kojarzymy z Maryją, zostało ukształtowanych nie przez Pismo Święte, ale przez stulecia tradycji ludzkich, wpływy kulturowe i debaty teologiczne. Jednak to odkrycie nie umniejsza jego znaczenia, wręcz przeciwnie, czyni to jego historię jeszcze bardziej fascynującą. Maryja jawi się w Biblii jako wzór wiary i posłuszeństwa, osoba, która w swoim człowieczeństwie całkowicie zaufała Bogu. W tym filmie będziemy zgłębiać prawdy i mity o Maryi, zaczynając od tytułu Matka Boża, przechodząc przez takie pojęcia jak jej wieczne dziewictwo i doktryna o niepokalanym poczęciu. Każdym krokiem będzie kierować się pytaniem, czego tak naprawdę Biblia uczy nas o Maryi? Przygotuj się na podróż, która nie tylko rzuci wyzwanie Twoim przekonaniom, ale także pogłębi Twoje zrozumienie wiary.
Maryja jest centralną postacią chrześcijaństwa, czczoną za wiarę i posłuszeństwo planowi Bożemu. Jednakże dzisiejszy sposób postrzegania tej kwestii został ukształtowany przez stulecia tradycji i interpretacji, które często wykraczały poza to, czego naucza Pismo Święte. Aby lepiej zrozumieć tę ewolucję, należy przeanalizować wydarzenia historyczne i idee teologiczne, które dały początek niektórym z najbardziej rozpowszechnionych przekonań na jej temat. Jednym z najbardziej znanych tytułów Maryi jest Matka Boża, czyli Bogurodzica, co po grecku oznacza niosący Boga. Określenie to nie pojawia się wprost w Biblii, jednak zostało jej oficjalnie przypisane w roku 431 naszej ery podczas Soboru Efeskiego. W tamtym czasie Kościół stanął w obliczu intensywnej debaty na temat natury Jezusa. Czy był w pełni boski, w pełni ludzki, czy też był połączeniem obu natur. Zdecydowali o tym przywódcy Rady, wzywając Marię Bogurodzica, potwierdzali jedność boskiej i ludzkiej natury Chrystusa. Oświadczając, że jest matką boskiego i ludzkiego Jezusa, tytuł ten służył zwalczaniu herezji zaprzeczających boskości Jezusa. Jednak na przestrzeni wieków tytuł ten był interpretowany w sposób wykraczający poza jego pierwotne przeznaczenie, co doprowadziło niektóre tradycje do wywyższania Maryi w niemal boski sposób. Rozwój ten rodzi ważne pytanie. Czy Maryja jest matką Boga w sensie absolutnym? Pismo Święte przedstawia Boga jako wiecznego i nieposiadającego początku, Jana 1, 1-2, sugerując, że Maria urodziła człowieczeństwo Jezusa, ale nie jego boskość. Zatem tytuł, choć ma dobre intencje, może wywołać zamieszanie, ponieważ nie odzwierciedla w pełni narracji biblijnej. Inną szeroko dyskutowaną kwestią jest wieczne dziewictwo Marii, co sugeruje, że pozostała dziewicą nie tylko przed, ale także po narodzinach Jezusa. Wiara ta zaczęła się umacniać już w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, w okresie, gdy dziewictwo postrzegano jako symbol duchowej czystości i oddania Bogu. Jednak fragmenty biblijne bezpośrednio kwestionują tę ideę. Na przykład w Ewangelii Mateusza 1:25 jest powiedziane, że Józef nie poznał jej, dopóki nie urodziła swego pierworodnego syna. Wyrażenie do oznacza, że związek małżeński nastąpił później. Ponadto Ewangelie wspominają o braciach Jezusa, Mateusza 13, 55-56 w tym o Jakubie, Józefie, Szymonie i Judaszu. Niektórzy twierdzą, że bracia mogą oznaczać bliskich krewnych lub kuzynów. Ale jest to termin grecki, adelphoi, zwykle odnosi się do biologicznego rodzeństwa. Kontekst historyczny pomaga również zrozumieć, jak rozwinęło się to przekonanie. W IV i V wieku Kościół stanowczo bronił idei czystości jako duchowego ideału. W tym środowisku zachowanie dziewictwa Maryi, nawet po narodzinach Jezusa, stało się sposobem na podkreślenie jej świętości. Chociaż doktryna ta jest powszechnie akceptowana w tradycjach takich jak katolicka i prawosławna, nie ma ona wyraźnych podstaw w Piśmie Świętym. Kolejną atrakcją jest dogmat o niepokalanym poczęciu, oficjalnie ogłoszony przez Kościół katolicki w 1854 roku przez papieża Piusa IX. Doktryna ta głosi, że Maryja została poczęta bez grzechu pierworodnego, czyli wolna od zmazy przeniesionej przez Adama i Ewę. Logika stojąca za tym przekonaniem jest taka, że aby być matką Zbawiciela, Maria musiałaby być całkowicie czysta. Biblia jednak nie dostarcza bezpośredniego potwierdzenia tej tezy. W liście do Rzymian 3:23 apostoł Paweł stwierdza: wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Co więcej, w Ewangelii Łukasza 1:47 Maria nazywa Boga moim Zbawicielem, uznając swoją potrzebę odkupienia. Fragmenty te sugerują, że podobnie jak cała ludzkość, Maryja również była zależna od łaski Bożej. Historycznie rzecz biorąc, dogmat o niepokalanym poczęciu był wynikiem wielowiekowych debat teologicznych. We wczesnych latach chrześcijaństwa o tej idei nie mówiono, ponieważ skupiano się głównie na naturze Chrystusa i Jego odkupieńczym dziele. Dopiero w średniowieczu, kiedy Kościół zaczął bardziej podkreślać rolę Maryi, doktryna ta zyskała na sile. Jego formalne ogłoszenie w 1854 roku nastąpiło w kontekście potwierdzenia władzy Kościoła w obliczu zmian społecznych i kulturowych. Pomimo późniejszych interpretacji, Biblia przedstawia Marię jako godny uwagi przykład wiary i posłuszeństwa. Kiedy anioł Gabriel oznajmia, że będzie matką Zbawiciela, Maryja odpowiada: Jestem służebnicą pańską, niech mi się stanie według Twego słowa. Łuk 1:38.
Ta pokora i chęć pełnienia woli Bożej to najwybitniejsze aspekty jego historii. Pismo Święte wyraźnie wskazuje, że głównym celem Marii nie jest zwrócenie uwagi na siebie, ale wskazanie Chrystusa. W Ewangelii Łukasza 1:46-47 jest napisane: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawicielu. Te słowa odzwierciedlają jego zrozumienie, że jego rolą było być narzędziem w rękach Boga, aby wypełnić jego plan zbawienia. Maryja, Matka Jezusa, zajmuje szczególne miejsce w narracji chrześcijańskiej, zarówno w Piśmie Świętym, jak i w późniejszych tradycjach. Dla wielu jest wzorem wiary i posłuszeństwa, ale także postacią, wokół której toczą się dyskusje na temat jej natury i roli w historii zbawienia. W tej części zagłębimy się w kluczowe pojęcia związane z jego życiem, analizując podstawy biblijne i interpretacje historyczne, które ukształtowały nasze obecne rozumienie. W przekazie biblijnym Maryja jest przedstawiana jako zwykła młoda kobieta, powołana do wypełnienia niezwykłego celu. Jej historia zaczyna się od zapowiedzi anioła Gabriela, który oznajmia, że urodzi Syna Bożego. Łuk 1, 26-38. Pomimo strachu i niepewności Maryja odpowiada z pokorą i wiarą. Jestem służebnicą Pana, niech mi się stanie według Twojego słowa. Łuk 1, 38. W tej odpowiedzi wyraża się jego zaufanie do Boga, nawet w obliczu niezrozumiałego i potencjalnie ryzykownego dla jego pozycji społecznej zadania. Ten akt akceptacji ma fundamentalne znaczenie dla teologii chrześcijańskiej, ponieważ ukazuje, w jaki sposób Bóg postanawia działać poprzez zwykłych ludzi, aby urzeczywistnić swoje niezwykłe plany. Maryja nie jest ukazana jako doskonała, ale jako osoba całkowicie ufająca Panu, będąca przykładem dla wszystkich wierzących. Tytuł Theotokos, czyli Matka Boża, został oficjalnie przyjęty na Soborze w Efezie w roku 431 naszej ery. Ten grecki termin oznaczający niosący Boga miał kluczowe znaczenie w debacie na temat natury Jezusa. W tamtym czasie Kościół stawił czoła herezjom takim jak nestorianizm, które oddzielały boską i ludzką naturę Chrystusa. Ogłoś Maryję jako Bogu Rodzica wzmocniło to ideę, że Jezus był całkowicie Bogiem i całkowicie człowiekiem, jednocząc obie natury w jednej osobie.
Chociaż pierwotnym celem tytułu była ochrona doktryny chrystologicznej, niósł on ze sobą implikacje teologiczne, które na przestrzeni wieków wyniosły Marię do rangi, która nie jest wyraźnie potwierdzona w Piśmie Świętym. Z biblijnego punktu widzenia Maryja jest matką Jezusa w jego człowieczeństwie, lecz Bóg, będąc wiecznym, nie ma początku. Dlatego wielu współczesnych teologów sugeruje, że tytuł należy rozumieć w kontekście chrystologicznym, a nie nieproporcjonalnie wywyższający Maryję. Dziewictwo Maryi jest centralnym tematem wielu tradycji chrześcijańskich i jest postrzegane jako symbol jej duchowej czystości. Biblia wyraźnie stwierdza, że Jezus narodził się z dziewicy, jak przepowiedziano w księdze Izajasza 17:17 i potwierdzono w Ewangelii Mateusza 1:18-25. To podkreśla koncepcję Jezusa jako cudownego dzieła Bożego, wzmacniającego Jego boską tożsamość. Jednak pogląd, że Maria pozostała dziewicą po narodzinach Jezusa, jest bardziej kontrowersyjny. W Ewangelii Mateusza 1:25 wspomniano, że Józef nie znał jej, dopóki nie urodziła swego pierworodnego syna. Użycie słowa do sugeruje, że Maryja i Józef żyli później w normalnym związku małżeńskim. Ponadto Ewangelie wspominają o braciach i siostrach Jezusa, Marka 6:3, którzy choć. Postać Maryi, matki Jezusa, jest zarówno symbolem pobożności, jak i źródłem debaty teologicznej i historycznej. Jej cechy charakterystyczne, takie jak wieczne dziewictwo i koncepcja jej niepokalanego poczęcia, były na przestrzeni wieków często poddawane reinterpretacji. W tej części dokonano ponownej, krytycznej oceny tych przekonań, analizując ich zgodność z Pismem Świętym i kontekstem historycznym. Koncepcja wieczystego dziewictwa Marii zakłada, że pozostała dziewicą przed, w trakcie i po narodzinach Jezusa. Nauczanie to, szeroko bronione w tradycji katolickiej i prawosławnej, jest postrzegane jako odzwierciedlenie jego całkowitego oddania się boskiemu planowi. Kiedy jednak analizujemy teksty biblijne, pojawiają się ważne pytania. W Ewangelii Mateusza 1,25 czytamy, że Józef nie poznał jej, dopóki nie urodziła swego pierworodnego syna. Wyrażenie do ogólnie sugeruje, że związek zmienił się po wyżej wymienionym wydarzeniu. Ponadto Ewangelie Marka 6:3 i Mateusza 13:55-56 wspominają o braciach Jezusa, cytując Jakuba, Józefa, Szymona i Judę, a także jego siostry.
Chociaż niektórzy twierdzą, że to rodzeństwo było w rzeczywistości kuzynami lub bliskimi krewnymi. Używany był grecki termin adelphoi, jest zwykle tłumaczone jako biologiczne rodzeństwo. Obrona wieczystego dziewictwa zaczęła zyskiwać na sile w IV i V wieku, kiedy Kościół łączył czystość fizyczną ze świętością duchową. W tym okresie celibat był ceniony jako ideał chrześcijański, wpływając na sposób postrzegania Maryi. Jednak doktryna ta, choć istotna dla niektórych tradycji, nie ma wyraźnego wsparcia w tekstach biblijnych. Inną szeroko dyskutowaną kwestią jest dogmat o niepokalanym poczęciu, ogłoszony w 1854 roku przez papieża Piusa IX. Nauczanie to głosi, że Maryja została poczęta bez grzechu pierworodnego, co czyni ją niepokalaną od początku swego istnienia. Logika tej doktryny jest taka, że aby być matką Jezusa, Maria musiałaby być absolutnie czysta. Jednakże Pismo Święte nie podaje wyraźnej podstawy tego przekonania. W liście do Rzymian 3:23 Paweł stwierdza, że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej, co wydaje się obejmować całą ludzkość z wyjątkiem Jezusa. Co więcej, w Ewangelii Łukasza 1:47 Maria uznaje Boga za swojego Zbawiciela, co sugeruje potrzebę odkupienia, coś niezgodnego z warunkiem całkowitej bezgrzeszności. Jeśli dotarłeś tak daleko, czy podoba Ci się ten film i czujesz, że wnosi on wartość do Twojej duchowej podróży? Wesprzyj nasze treści super podziękowaniami, robisz różnicę. Jeśli podoba Ci się to, co tworzymy i chcesz zobaczyć więcej, Twoja pomoc jest niezbędna, abyśmy mogli nadal tworzyć niesamowite treści, które inspirują i przemieniają. Kliknij przycisk super podziękowania poniżej i okaż swoje wsparcie. Każdy wkład jest dla nas potężną zachętą do dalszego przekazywania refleksji, nauk i ekskluzywnych filmów. Razem możemy dojść jeszcze dalej. Dziękujemy za bycie częścią tej podróży i umożliwienie naszej pracy. Historycznie rzecz biorąc, idea niepokalanej Maryi pojawiła się wieki po wydarzeniach biblijnych. W średniowieczu intensywne debaty teologiczne doprowadziły do sformułowania tej koncepcji, która ostatecznie została przyjęta jako dogmat w XIX wieku. Pomimo swojego znaczenia dla tradycji katolickiej, doktryna ta nie jest zakorzeniona bezpośrednio w tekstach biblijnych, ale odzwierciedla wypracowaną z biegiem czasu interpretację teologiczną. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych tytułów przypisywanych Maryi jest Theotokos, co oznacza nosicielka Boga.
Nazwa ta została oficjalnie przyjęta na Soborze w Efezie w roku 431 w odpowiedzi na herezje kwestionujące jedność boskiej i ludzkiej natury Jezusa. Ogłaszając Marię całą matką Jezusa, zarówno ludzką, jak i boską, Kościół potwierdził doktrynę Chrystusa jako wcielonego Boga. Jednak tytuł z biegiem czasu został błędnie zinterpretowany przez niektóre tradycje. Chociaż podkreśla boskość Jezusa, wielu zaczęło postrzegać Marię jako postać niemal boską. Taka interpretacja kontrastuje z naukami biblijnymi, które ukazują Maryję jako człowieka powołanego do niezwykłej roli w planie zbawienia. W Jana 1 do 1 minus 2 podkreślona jest wieczność Chrystusa, co sugeruje, że Maryja urodziła człowieczeństwo Jezusa, ale nie stworzyła jego boskość. Budowa dogmatów wokół Maryi na przestrzeni wieków odzwierciedla sposób, w jaki tradycje mogą kształtować wiarę. Wiele z tych wierzeń pojawiło się w określonych kontekstach kulturowych i historycznych, takich jak waloryzacja dziewictwa czy poszukiwanie symboli czystości w czasach debat teologicznych. Chociaż doktryny te mają na celu oddanie czci Marii, mogą odwrócić uwagę od centralnego miejsca Jezusa w wierze chrześcijańskiej. Odchylenie to jest szczególnie widoczne we wpływie takich tradycji na praktykę religijną. W niektórych kontekstach Maryja jest czczona w sposób, który niemal stawia ją na tym samym poziomie co Jezus, co jest sprzeczne z zasadami biblijnymi. Pismo Święte zawsze wskazuje na Chrystusa jako na ośrodek kultu i zbawienia, podczas gdy Maryja jest przedstawiana jako wierna i pokorna służebnica, której rolą jest kierowanie uwagi na Boga. Krytyczna ponowna ocena tradycji dotyczących Maryi prowadzi nas do bardziej zrównoważonego zrozumienia. Zamiast widzieć w niej postać nadludzką, Pismo Święte przedstawia ją jako wzór wiary i posłuszeństwa. Jej pieśń z Łuki 1, 46 do 55, zwana Magnificat, odzwierciedla jej pokorę i uznanie, że wszystko, co otrzymała, pochodzi od Boga. Maryja przypomina, że Bóg wybiera zwykłych ludzi do realizacji swoich niezwykłych planów. Jego gotowość przyjęcia Bożego powołania, nawet w obliczu niepewności, inspiruje wszystkich chrześcijan do zaufania Bogu i życia zgodnie z Jego wolą.
Jednakże konieczne jest oddzielenie tradycji, które ewoluowały w czasie, od podstaw biblijnych, zapewniając, że wiara pozostanie skupiona na Chrystusie. Postać Maryi ma zasadnicze znaczenie dla narracji chrześcijańskiej, ale jej znaczenie należy rozumieć w świetle jej roli jako służebnicy Bożej i Matki Jezusa. Na przestrzeni wieków interpretacje i tradycje przypisywały mu cechy, które czasami przesłaniały centralne przesłanie Pisma Świętego, supremację Chrystusa jako Odkupiciela. W tej części omówiono, w jaki sposób Biblia przedstawia Marię i potwierdza, że Jezus jest centrum wiary chrześcijańskiej. Relacja biblijna od początku wyraźnie pokazuje, że rola Maryi jest ściśle związana z boskim planem odkupienia. Kiedy anioł Gabriel oznajmia jej, że urodzi Zbawiciela, przesłanie nie skupia się na jej wielkości, ale raczej na wpływie jej posłuszeństwa na zbawienie ludzkości. Łuka 1, 26, 38. Maryja w swojej pokorze uznaje to, gdy oznajmia: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawicielu. Łuka 1, 46-47. W tych słowach widać, że Maryja zrozumiała, że i ona zdana jest na łaskę Bożą. Zamiast pozycjonować się jako obiekt kultu, całą chwałę kieruje ku Panu, służąc jako kanał wypełnienia planu Bożego. Jego funkcja jest znacząca, ale nie wykracza poza rolę Chrystusa jako centrum przesłania ewangelicznego. Jedna z najważniejszych doktryn chrześcijaństwa głosi, że Jezus jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi. Idea ta została wyjaśniona w liście pierwszym Tymoteusza II, piątym wersie, gdzie czytamy: albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Jednak na przestrzeni dziejów niektóre tradycje wyniosły Marię na pozycję niemal pośrednią, przypisując jej rolę współodkupicielki lub powszechnej orędowniczki. Chociaż szacunek i cześć dla Maryi są zrozumiałe w świetle jej wyjątkowej roli, Pismo Święte nie potwierdza takich przypisań. Biblijna uwaga skupia się na Jezusie jako jedynym, który jest w stanie odkupić ludzkość. Nie tylko jest opisywany jako baranek Boży, który gładzi grzechy świata, Jana 1,29, ale także jako ten, który nieustannie wstawia się za nami u Ojca, Hebrajczyków 7,25. Wyniesienie Marii do statusu konkurującego z Chrystusem może osłabić istotę Ewangelii, odwracając uwagę od łaski oferowanej przez Jezusa. Choć Maryja jest inspiracją dla jej wiary i posłuszeństwa, to ona sama wskazuje na Chrystusa jako drogę do Boga. Sposób, w jaki Maryja jest przedstawiana w Ewangeliach, odzwierciedla jej rolę jako służebnicy, a nie bohaterki.
Jego funkcja jest istotna w boskim planie, ale nigdy nie jest stawiana ponad Chrystusem. W kilku fragmentach Jezus powtarza, jak ważne jest skupienie się na Królestwie Bożym i relacji z Ojcem. Godny uwagi przykład można znaleźć w Ewangelii według Łukasza 11, 27-28, kiedy kobieta z tłumu woła: błogosławiona ta, która cię urodziła i karmiła. W odpowiedzi Jezus mówi: błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego i są Mu posłuszni. Ta odpowiedź nie umniejsza roli Maryi, ale potwierdza, że relacja z Bogiem wykracza poza więzi biologiczne czy jakiekolwiek inne ziemskie powiązania. Ponadto w Jana 2, podczas wesela w Kanie, Maryja prosi Jezusa, aby zainterweniował, gdy skończy się wino. Jego zdanie: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, Jana 2:5, z mocą przypomina, że jego misją jest zawsze wskazywać na Chrystusa. Uznaje Jego władzę i nakazuje innym, aby byli Mu posłuszni. Na przestrzeni dziejów wywyższenie Marii w niektórych tradycjach doprowadziło do praktyk, które w wielu przypadkach konkurują z centralnym skupieniem się na Jezusie. Doktryny takie jak niepokalane poczęcie i wniebowzięcie Maryi, choć istotne w niektórych wyznaniach, nie mają jasnego uzasadnienia w Piśmie Świętym. Te przekonania mogą w sposób niezamierzony zniekształcić przesłanie Ewangelii, przypisując Marii rolę, która należy wyłącznie do Chrystusa. Ta zmiana punktu ciężkości nie tylko jest sprzeczna z nauczaniem biblijnym, ale może również stworzyć bariery w jasnym rozumieniu łaski. Kiedy w centrum znajduje się Jezus, przesłanie zbawienia jest proste. To przez wiarę w Niego znajdziemy odkupienie, a nie poprzez dodatkowych pośredników. Maryja, jako postać natchniona, umacnia tę prawdę, uznając swoją zależność od Boga. Aby zrozumieć centralne miejsce Chrystusa, ważne jest, aby oddać cześć Maryi za to, co reprezentuje, nie odwracając uwagi od jej prawdziwej misji. Jest przykładem zaufania Bogu i chęci posłuszeństwa nawet w obliczu ogromnych wyzwań. Jego przyjęcie Bożego powołania i pokora są potężnymi lekcjami dla wszystkich chrześcijan. Jednakże przykład Maryi uczy nas, jak kierować naszą cześć ku Bogu. Jej pieśń Magnificat jest wysławianiem Pana i uznaniem, że wszystko, co otrzymała, pochodziło z łaski Bożej. Ta postawa pokory przypomina, że nawet w swojej wyjątkowej roli Maryja nigdy nie starała się przyciągać chwały, ale zawsze wskazywała na Boga.
Centralne miejsce Chrystusa jest rdzeniem przesłania chrześcijańskiego. Chociaż Maryja odegrała kluczową rolę w historii zbawienia, jej misją było zawsze odzwierciedlanie chwały Bożej i kierowanie uwagi na Jezusa. On jest jedynym pośrednikiem, odkupicielem i fundamentem wiary chrześcijańskiej. Świadomość tego nie umniejsza znaczenia Marii, ale pozwala spojrzeć na jej historię z odpowiedniej perspektywy. Świętując jego posłuszeństwo i wiarę, jesteśmy wezwani do naśladowania jego przykładu, stawiając Chrystusa w centrum naszego życia i oddawania czci. Maryja inspiruje nas do zaufania Bogu, ale to Jezus nas zbawia i przemienia nasze życie. To jest sedno Ewangelii i nic nie powinno przesłaniać tej prawdy. Dziękuję, że dotrwałeś do końca. Jeśli ta wiadomość była dla ciebie wartościowa, zostaw lajka i udostępnij ją na WhatsApp osobom, które kochasz. W ten sposób możemy przekazać tę wiadomość większej liczbie osób. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwonek, aby zawsze otrzymywać kolejne historie. W rzeczywistości wydzieliliśmy dwa kolejne filmy wybrane specjalnie dla ciebie tutaj, na twoim ekranie. Podzielmy się wspólnie tym przesłaniem i wzmocnijmy naszą wiarę. Pozostańcie z Bogiem i do następnego razu.